Ahoj przygodo, witamy w drugim odcinku Das Boot. Tym razem będziemy grać jako uboty, a nie jako Greyhoundy. Zatem proszę odpalić.
Ale Greyhound to jest taki samochód taki terenowy.
Ale to też był statek. Mniejsza z tym.
O.
Jest ze mną dzisiaj starszy Majtek Elfyn
Ahoj.
Starszy Majtas.
oraz komandor Lufcikow.
Zdrawstwuj mama. Dolny czy górny?
Obojętnie.
Ja idę na górę.
Ja też na górny.
Dolny. Ja biorę... To górny?
Ja biorę górny.
O.
To górny bierzemy.
O co chodzi w tym trybie? Wyjaśniałem w poprzednim odcinku. Tym razem to my zatapiamy Greyhoundy. Dlaczego? Bo tak, nie mogą dopłynąć.
Czy Greyhoundy konwój, no myśmy powinni zatapiać.
Nie miesza z tym.
Pogoda się zmieniła.
Tak. Dobra, standardowo 57 metrów.
Dobra.
Płyniemy.
Będziemy załapali.
Sznela! Sznela, zanurzenie!
Skąd będziemy?
Arbeit, Arbeit!
O, Arbeit, Arbeit.
Peryskopowa! Chociaż nie trzeba się wynurzać jeszcze.
Nie trzeba się w ogóle wynurzać, wystarczy sobie na trójce płynąć.
Znaczy rady ci... O jest.
Ja się nie wynurzam, bo będę szybciej płynąć tak wuj.
Nie będziesz szybciej płynąć.
Będę szybciej płynął, bo płynę 28.
Na wynurzeniu 40 płyniesz.
Strzelałem, dobra, strzelałem we mnie. Peryskopowa, peryskopowa.
Wystarczy najlepiej płynąć po prostu na 3 metrach. To jest najbardziej, bo możesz...
Nie, na 3 metrach nie ma sensu, bo ci dopadną na 7. Na 7 masz peryskopa, żeby...
Tak, ale na 3 to ty możesz do 50 płynąć.
A, nie, na pewno.
Tak, bo właśnie tak płynę.
Nie wiem, ja płynę 19 i tyle.
Jesteśmy zgwałceni akurat.
Ja płynę 19.
Bo zobaczcie po ile... Ej, zobaczcie po ile jest woda.
Ale to ci widać mostek i wszystko ci widać.
Nie aż tak mocno.
No a tak czy siak, no to chłopie, obecnie płynie na nas raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No, ja ci powiem, ja już dostałem i mam pół okrętu do naprawy. Nie, na peryskopową. Ile płyną na mnie 4 statki.
Ktoś tu obok mnie jest. Ej, chłopie, tu jest raz, dwa, siedem statków obecnie na nas płynie.
Dobra, ja się zanurzam na 50, nie wiem jakby. Ja na 50 płynę.
Ale tak samo.
Ja jestem na 58. Optymalne, żeby nie zatonąć.
Ja na 50.
Poniżej 60, bo powoli będziecie tonąć. Przy stówie...
Powiem ci, że ja byłem na 80 metrach i tam przez minutę mogłem płynąć. Jak się ze mną zderzył?
No.
Elfin, Elfin, uderzyłeś mnie!
Normalnie powinieneś martwy teraz już być.
Nie. Aktualnie nie powinien być martwy, ale powinien mieć pęknięcia i tam ludzie powinni się topić. Elfin mnie gwałci pod wodą pomocy. A, babuszta, ja.
Elfin, jak będą nad nami, miny puszczać. Ale to na 30 metrów musimy
To musi najbliższy.
Na
zejść.
Nie, na 40.
40, na 40.
No, to na 40 dawaj.
O cholera, jak ja patrzę na mapę, to obecnie na mnie 5 statków płynie, nie?
Dawaj na 40, Elfin.
No jestem.
I będziemy miny zrzucać. Są statki nad nami, miny. Ale dużo ich nie dawaj, wiesz.
Oberwał jeden.
Dwie daję.
Dostałem głębinówki nad nami. Dawaj miny, dawaj miny, dawaj miny.
Dlatego nigdy bym nie chciał zostać marynarzem, a szczególnie w łodzi podwodnej.
O kurde, cały przedział zalany. Ja muszę mieć awaryjne wynurzenie, nie? Jak mam cały przedział zalany.
Mhm.
Mhm.
Bo ja już na dno płynę.
Kapitan Wadowice. Niezła nazwa.
Wychylony w ogóle jesteś.
No bo mówię, że mam przedział zalany. Nad nami okręty marynarki. To na dół.
Na mnie płynie 5 statków, nie? Jestem obtoczony przez kurna Greyhoundy dosłownie.
Miny głębinowe, zanurzenie.
U. Posłał cię na dno.
No, niestety.
Ej, wiesz, jaka jest taktyka? Na 100 metrów zejść i żebyś miał na 60, wiesz o co chodzi, żeby i szybko, wiesz, wynurzasz się i ten.
Mhm.
Elfin, żyjesz czy nie?
No ja zginąłem.
Zginąłeś.
Jaka cisza pod tą wodą.
Kurde, ten co we mnie napierdala, nie? A ja mam tylko 10 bomb i... O Boże.
Znaczy 10 bomb, ale masz serię po 3. Ty wypuszczasz od razu 3.
Ła. Żyje jeszcze, coś pięknego. Znaczy jak oni nade mną sobie we mnie napierdalają, nie?
Tak. <laughs> Ja puszczam ciągle bomby, nie? Znaczy bomby, miny.
Bo przede mną są... Kurde, ja bym ich mógł, wiesz o co chodzi, postrzelać.
Na dolnym respie nikogo nie ma, jakby co.
Dobra, chuj.
Ta, bo wszyscy... Uuu, Tacoma wleciała.
Raper, dobrze, raper.
No dosłownie nade mną.
Dla będą na nas skupiać.
Znaczy oni się bardziej skupili na mnie, bo obecnie mam ogon 6 statków.
Muszę się awaryjnie wynurzyć.
To tak.
Ale te dźwięki tego metalu są takie...
Muszę się awaryjnie wynurzyć. Niestety jestem trupem, chłopcy. Kurwa.
Wynurzenie i biała flaga.
Ty. Była flaga.
Ale Enigmy trzeba wyjebać. Pierw.
Enigmę trzeba spalić, dokładnie. Muszę się wynurzyć, bo...
Złaź, złaź na dno. Nie dorwiecie mnie żywcem!
Jedynka poszła. Dwójka poszła. Trójka poszła. Czwórka poszła.
O Boże, na mnie głębinowy rzuca.
Dobra, ale cztery poszły. Teraz powinien mieć zegarek, ale... A, jeszcze mnie zatopili. Raper, ty na dolnym jesteś.
Jest. Ja jestem na górnym, ale na mnie się kurde 5 statków sfokusowało, nie?
Mhm. Bo tam jest chuj ciężko. Trafiłem handlowiec.
Jedna torpeda, zazwyczaj dwie starszą, żeby zatopić taki statek.
No. Zazwyczaj.
Tam będzie zrzucać na mnie głębinowy, na pewno. Oj, nie wiem, ta bomba jest tak blisko mnie, że jak No, nie walnęła.
Niszczyciele już się skupiają.
Dobra.
Statek towarowy zniszczony.
Emergency! Wypływam, bo jestem blisko konwoju.
Zniszczyłem też, no. Gdybyśmy musieli... Ty, z tych działek też można ostrzeliwać te statki.
Tak. Uj, oj, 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 oj. Oj, oj.
Jest Katalina, jest Katalina.
Zanurzenie.
O, ale blisko, ale blisko, ale blisko.
5 metr.
Raper, żyjesz?
Żyję.
Katalina trafiona, Katalina na mnie płynie.
Dobra, puszczam torpedy na oślep. Może któraś trafi.
Zanurzenie.
Kapitan nie żyje.
Jakbyś się zdziwił, jak ten ubot potrafi się szybko zanurzyć, jak jest potrzeba, kurwa. W ciągu, nie wiem, 5 sekund już jestem na 40 metrach.
Ale to jest awaryjne wynurzenie, a powinno być awaryjne zanurzenie.
No jeszcze powinno być. Oni, coś takiego było, że oni mieli czas na przykład, nie wiem, 30 sekund, czy ileś oni mieli, żeby się zanurzyć. Oni robili coś takiego, że cała załoga naprzód, nie? Że oni na dziób, cała załoga na dziób.
No.
Dobra, peryskopowa. Będziemy obserwować konwój.
Ale wyobraźcie sobie takie łowy, ale nocą.
O.
To było fajne.
No, w nocy też tak robili. Znaczy w nocy to dopiero było przewalone.
Ale w grze zobacz sobie, jakby to fajnie było.
Są handlowce, są handlowce.
Było ciężko.
Jest Fletcher dostał.
No faktycznie ten ubot może płynąć prawie 50.
Może. Zanurzenie. Na razie wygrywamy, ale...
Jak długo? To się okaże.
Trafiłem jakiegoś skurczybyka, Fletchera trafiłem. Torpeda trafiłem. Dobra, jak to sytuacja?
Nie wiem, właśnie płynę z dolnego respa, no teraz na te statki handlowe.
Jedynka poszła. Dwójka poszła. 30 sekund. Nie kapitanie raper, jak ci idzie?
Nie wiem, płynę. Po prostu.
Awaryjne zanurzenie robię. Teoretycznie na 120 metrów może się zanurzyć w tej grze, teoretycznie, ale nie dopłyniesz.
Nie dopłyniesz. Na stówie już dodasz.
Bombę mi rzucił.
USS Fletcher. O Boże, ja zginę, bo Katalina na mnie bombę puściła. Tak.
Witam wodowisko.
Mogę... O, mogę tego. Stotka sobie wziąć. Stotka. Samoluta. Co ja gadam.
Dobra, right.
W ogóle pytanie, czy takie Henkele by mogły dolecieć na przykład do pół Atlantyku?
A czy one też walczyły na Pacyfiku?
Excuse me? Na Pacyfiku?
No, walczyły.
Na Pacyfiku?
Tak. <laughs> O.
Tak.
Dobrze, Elfin. Niszczę towarowe. Elfin, ładuj torpedy. Trafiłem cywilka. Robię workbencha im robię.
Zanurzenie 120 metrów szybko.
No szybko. Fletchera trafiłem. Powiedział zniszczony. Ej, nie gadaj, że już torped nie mam. Mam 0 torped.
To muszę poczekać.
To one ci się odnowią.
O, misja wykonana.
Zwycięstwo!
No.
Rzesza. O, Hitler byłby z nas dumny.
Ile to trwało? 15 minut, dobra, starczy. Żeby dłuższe odcinki też się nie pojawiały, bo mam dość dużo tych dłuższych odcinków, zatem dziękujemy za to, że byliście, za to, że zatapialiście z nami, że pływaliście, lataliście i tam nie wiem.
Dobrze. Raper, ty coś zatopiłeś w ogóle? Jako ubot.
Tak, dwa statki.
Seksystycznie.
No, zatem do zobaczenia, cześć i papa. Do następnego.
Dobra.
Dobra.